W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który większy jest niż nasze serca i wie wszystko. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który ogarnia naszą najgłębszą samotność. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który jest z nami przez wszystkie dni, także i teraz. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który umacnia nas w każdym niebezpieczeństwie. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który utwierdza nasze serca w cierpliwości. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który nasze cierpienia włącza w swój krzyż. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, którego miłość jest większa niż wszystek ból świata. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, Pan nasz, Syn Boga żywego, który obiecał nam udział w swej chwale u Ojca. Jezu Chryste, Zbawicielu świata, Mistrzu nasz i bracie, zmiłuj się nad nami.